Dane są liczby a trzy całości i sześć dziesiątych razy dziesięć do minus dwunastej oraz b dwie całe cztery dziesiąte razy dziesięć do minus dwudziestej. Wtedy iloraz a przez b jest równy. Mamy tutaj wykonać działanie iloraz dwóch liczb, liczby a i liczby b. Ile wynosi nasza liczba a? A to jest trzy przecinek sześć dziesiątych razy dziesięć do minus dwunastej. Liczba b to dwa i cztery dziesiąte razy dziesięć do minus dwudziestej. Równe. Spróbujmy ten iloraz rozbić na dwie części. Zobacz, tutaj pierwsza część, a tutaj druga część. Jak to będzie wyglądało? trzy przecinek sześć przez dwa przecinek cztery razy. I teraz mamy dziesięć do minus dwunastej przez dziesięć do minus dwudziestej. A to jest równe. Jeżeli trzy, sześć podzielę przez dwa, cztery, otrzymam jeden i pół razy dziesięć do minus dwunastej dzielone na dziesięć do minus dwudziestej, bo dzielenie to kreska ułamkowa, więc będę miał dziesięć do, a wykładniki przy dzieleniu odejmujemy. Zatem minus dwanaście odjąć minus dwadzieścia to minus dwanaście plus dwadzieścia, dziesięć do ósmej. Czy mamy taką odpowiedź? To jest odpowiedź C. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.